Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, łączę się z wami na żywo, żeby przekazać wam informację. Podjąłem decyzję, podjąłem decyzję, że przedłużam swój post. W tym roku przedłużam swój post co najmniej do niedzieli, czyli minimum dziesięć, powiedzmy jedenaście dób, które pragnę pościć. I pomyślałem, że ci o tym powiem już dzisiaj. Być może ktoś się zdecyduje również dołączyć do mnie. Razem z grupą. Co to oznacza? Będę pościł, ale będę pościł już poza live'ami i będę z wami przygotowywał posiłki. Natomiast nie będę ich jadł. Podjąłem taką decyzję, ponieważ czuję się niesamowicie. To jest coś niesamowitego, co się dzieje z moim ciałem. Tak jakbym odzyskał młodość na następnym poziomie. Na następnym poziomie. Po prostu w ogóle nie jestem głodny. Moje ciało zachowuje się rewelacyjnie. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj na live'ie, bo czasami jest słaby odbiór, ale tutaj od urodzenia mam tak zwany, nie wiem, znaczek rodzinny, tłuszczaka. Przypomnę tylko, że moja babcia miała wystający, mój tata ma cztery razy większy czy dziesięć razy większy. Ja mam tylko taki lekki. Mam wrażenie, może to tylko dlatego, że schudłem, e, może na to wcześniej nie zwracałem uwagi, ale mam wrażenie, że w tym podczas tego postu to zmniejszyło się co najmniej o połowę. Nie wiem, czy wszystkie <laughs> live'y śledziłeś, śledziłaś, ale na początku powiedziałem, w zasadzie jestem zdrowy, co mógłbym tak naprawdę chcieć od swojego ciała, żeby zrobiło? I powiedziałem, a może by tego tłuszczaka zlikwidować? Czy żeby się coś działo? Nie wiem. Nie wiem jeszcze, co się wydarzy. Nie wiem, czy on faktycznie zniknie, czy się zmniejszy, czy coś się z nim wydarzy, bo nie wiem. Ale ja rzuciłem tą intencję i jak to jest po prostu w naszym życiu, ta intencja po prostu się realizuje. Dlatego ten tłuszczak znika. Chcę zobaczyć, czy on będzie się zmniejszał jeszcze bardziej. Chcę zobaczyć, czy po prostu zejdzie. <laughs> Dodatkowo tutaj od bardzo długiego czasu, nie wiem, czy to widać tutaj, miałem cztery razy większy grzybek. Grzybek czy jakiś taki na, taką, taką narośl. Ona jest zaczerwieniona i jest co najmniej o połowę mniejsza. Bez niczego, po prostu moje ciało zajęło się zlikwidowaniem tych rzeczy. Dlatego postanowiłem, że pozwolę ciału na to, żeby dalej się uzdrawiało. Mam jeszcze kilka innych powodów, dla których to robię, ponieważ pragnę przeprowadzić między innymi na przykład detoks medialny. Zapraszam Cię bardzo serdecznie o dwudziestej czterdzieści pięć w niedzielę na specjalnego live'a. Natomiast wszystkie osoby, które chcą razem z nami, inaczej, wszystkie osoby, które zaplanowały na piątek wyjście z postu, o jedenastej spotkamy się tutaj na live'ie razem ze Zbyszkiem Bańkowskim, który będzie przygotowywał zupkę. Ja się z nim połączę i będziemy mogli rozpocząć z wami jedzenie. Powiemy wam wszystko, co potrzeba razem z wami, natomiast ja nie będę jadł. Także ja przedłużam do niedzieli. Pytanie do ciebie. Jak się czujesz? Jeśli czujesz się rewelacyjnie, czy wchodzisz w to? Czy jesteś otwarty, otwarta, żeby jeszcze przez weekend nic nie jeść? A może akurat wpłyniemy na losy zamieszania na świecie? Pamiętasz, mówiłem o tym, protest głodowy. Może, może wpływamy, może to się zmieni. Mam nadzieję, że po prostu dotrę jeszcze dalej. Robiłem już posty wcześniej dwudziestojednodniowe, natomiast to były, robiłem, przepraszam, jeden post robiłem dwudziestojednodniowy, ale w tym momencie czuję się, że może po prostu przyszedł mój czas na to, żeby zrobić ekstremalnie długi. Dlatego zapraszam Cię do tego, żebyś być może dołączył, dołączyła do mnie. Jeśli chcesz, zapraszam. Oczywiście dla wszystkich chętnych. I co? Widzimy się dzisiaj o dziewiętnastej na podsumowaniu dnia. Trzymaj się cieplutko. Pa, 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 pa!